Dzień...
<laughs> No, super.
Dzień dobry, kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj traktuję moje psiaczki. Chodźcie, pokaż, jaki jesteś psiaczek. A dzisiaj traktuję moje psiaczki jak dzieci! Nagrywaliśmy taki odcinek kiedyś do Maćka, jak bajka była takiej wielkości. Minęło dużo czasu już od tego filmu, więc trzeba zrobić małą aktualizację. Najpierw musimy pojechać do sklepu. Musimy ogłosić światu, że będę miała dwie dziewczynki dzisiaj. Baby shower trochę zrobimy. Zrobimy Maćkowi... Fuu, zostaniesz ojcem. O Jezu, to będzie straszne. Mini prank. Jak mam to wybrać? Jest tyle pięknych tych.
Losuj na ślepo.
O nie, najgorsza! A, tu są trzy!
To może jeszcze trzeci piesek?
Jakie słodkie! No i wierzę z takim misiem. Weźmiemy drugi taki sam, żeby nie były zazdrosne, kto ma lepsze. Bez... Oj, jak to się stało? Sklonowałam to!
Magic.
Zrobiłam magiczną sztuczkę, nie wiem kiedy. Z kaczką! Kaczucha. Chciamy kaczki. My first book. Książeczka, tylko taka antywodna.
What?
Baby on board. Szczoteczka do zębów. O! Widzę tam! Królik, owca. Jak Kamil Owczarek. Kamil, to dla ciebie. Bierzemy szczotkę i to będzie zadanie Maćka, żeby uszczotkować nasze pieski. Marchewka! Idealnie. Można podawać marchewkę. Czy psy mogą jeść pasternak? Co to jest pasternak?
To jest prezes Fame M M A.
Pasternak. Dla szczeniąt i psów dorosłych doskonały.
No i dobra.
I mamy. Tu są zabaweczki też dla psów. Wezmę kilka. Taką. Ale cool, biorę to. Bliźniacze stroje, ale super, to będzie spełnienie moich marzeń. Moje pieski będą wyglądały identyczne. O ile się zmieszczą. Ten fajny, zobacz w sumie.
Fajny jest.
Mam nadzieję, że mój pies się do tego zmieści. Stoj! Stoisz?
O.
Oczy zamknięte.
Okej, no.
W drugą stronę poleciał.
Zostaniesz tatą!
Co?
No.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj na dwadzieścia cztery godziny.
Wow, mega.
A nie sobie też skąd wytrzasnęłam dziecko?
Skąd dostać dziecko?
<laughs> To nasze psy będą dziećmi!
To jest, moi drodzy, przykład podgapienia kontentu.
<laughs> Nie.
Kto zrobił taki film?
To jest druga część i już o tym mówiłam.
Jaka druga część?
Druga część.
A to nie jest tak, że żeby to było oficjalnym sequelem, to ja muszę wyrazić zgodę?
Wyrażasz zgodę?
Nie.
Dziękuję wam za oglądanie tego.
Możemy się umówić, że wyrażę zgodę, jeżeli, jeżeli dostanę tysiąc pięćset złotych.
Możemy. Nie.
To już podbiłaś.
Nie.
Podbiłaś.
tysiąc pięćset mi później zwrócisz po tygodniu.
Nie.
Podbiłeś.
Tak.
Świetny biznes, dogadaliśmy.
Chodź, pokażę ci, co kupiłam. Od czego zaczynamy?
On Od tego.
To ławeczka.
Coś... O! A on już się ekscytuje. A to jest to dziecko?
Tak, w wieku do czterech lat należy dzieci uczyć z odkładania swoich zabawek na miejsce. Więc naszym zadaniem jest dzisiaj nauczenie psów sztuczki, że naszym,
To twoim zadaniem. Nie no, ja jestem ojcem. W tym układzie ojcowie nie zajmują się dziećmi.
a ojcowie nie zajmują się dziećmi. Mhm.
Tylko matki. Dlatego to jest twoje zadanie, żeby to zrobić.
Ała.
No to do dzieła.
Tu jest miejsce odkładania zabawek. Zabaweczki kładziemy tutaj.
Bajkus, Bajkus, weź zabawkę. Masz. Bajkus, Bajkus, przynieś zabaweczkę. Bajkus, tutaj.
Chcesz nagrodę? Przynieś zabawkę.
Przynieś zabawkę. Dobry piesek! Do... Aha. Dobry piesek, Bajkus, dobry pies!
Dobry pies!
Dobry pies!
Dobry pies!
Dobry pies. Ile się razem...
Nie możesz mówić dobry piesek. To nie jest pies. Trzeba zmienić im imiona na ludzkie. Lila to jest Lilianna.
I Barbara.
Baśka! Daj zabaweczkę tu. Tutaj. Tu. Dobry pies!
Dobry pies! Dobry pies!
Super! Brawo! To jak one się serio nauczą odnosić zabaweczki na miejsce, to będzie game changer.
Lilka nigdy się nie nauczy. Bajka prędzej.
Baśka!
Baśka.
Tu przynieś. Zabawa jest prosta. Bierzesz i dajesz tu i dostajesz nagrodę wtedy. Chcesz nagrodę? Weź w gębę i tu. Zostaw!
Zostaw.
Zostaw zabawkę.
Dobry pies!
Super ci poszło!
Przynieś zabawkę, Bajkus. Przynieś tutaj. Dobry pies! Dobry pies! Dobry pies! Dobry pies!
I Lilusia i Bajeczka zaliczyły to zadanie, to możemy sobie wpisać plus jeden do rodzicielstwa.
Halo! Żyjesz? Pokaż.
Nie, mam złamane.
Masz złamane. Twarz jest do wymiany.
Po nauce czas na chwilę relaksu i pójdziemy na spacer.
To jest spacer?
To jest spacer.
Ona chyba chce się wykąpać.
To był później, Bajkus. Mamy tutaj torbę, koła.
To jest trochę małe. Trochę mało możliwe, żeby to się udało. Trzymak na pewno się nie uda, to już wiemy. Ale czy uda się wózek? Wow! Powiem ci?
Mam pomysł.
Czy to można zaliczyć? Myślę, że... Myślę, że... Myślę, że nie. Ja podrzucam, a ty musisz złapać którąś z rzeczy i to jest losowanie, dobra?
Dobra, dobra.
Wow!
Mam!
To są kaczki.
Do.
Kąpieli. Kąpiel w tym?
No. Który smrodziarz chce się wykąpać?
<laughs> Chcesz kaczuszkę? Masz! Tu. Tu masz. Idziemy do kaczuszek! Pływanie.
Jak macha łapami!
To jest aktywacja pływania.
Udało się! Teraz wychodzimy! Czemu to się zawsze tak kończy? Twoja kaczka.
Nie dziwię się.
Hop, siadana! Nie pływaj! Zobacz, widzisz, masz kaczuszkę. Fajnie jest w wodzie, co?
No ogon u góry, więc się nie przejmuję.
Fajnie jest w wodzie. Bajka uwielbia suszarkę. Ona kocha się suszyć i zobaczcie na to.
Jak dumnie stoi.
Ale czemu na odwrót założyłeś?
Jak na odwrót? A nie wiem!
No, do dupy nogami.
A ty myślisz, że ja się znam na zakładaniu strojów dla dzieci?
Zostałeś ojcem. Takie rzeczy się wie, po prostu.
Daj łapkę. Obrót. Piąteczka.
No czekaj, Bajka!
Piąteczka.
Pięknie wyglądacie! A czy teraz miałbyście ochotę coś zjeść? Nasze niunie nie mogą ubrudzić swoich nowych ubranek, więc trzeba im założyć śliniaczki oczywiście.
To nie tak.
Pokażcie się do kamery. Chodź, jedzonki!
Co to jest, marchew? Marchewka? Uświnisz pani spodnie? Oczywiście, nad pani spodniami, żeby coś skoczyć!
Nie macie i nie na...
Nie chciałem tego...
Maciej! Chciałeś!
Chciałem. Ale zobacz, jak ci pięknie teraz wyrysuje z nogi.
No super, ekstra.
Masz spodnie, no.
Jaka pyszna. I w ogóle nic o nic, pani jest, będzie uśliniona, ale wy nie, bo macie śliniaki.
Lilon je to jakby pił wodę.
No ale to Bajka też tak je.
Ale Bajkus prze, przodem języka liże, a ona z dziegarnia jakby wodę zgarniała. Widzisz?
<laughs> No tak.
Lila takie je wszystko, nawet ciała stałe. Co za świniak, Jezu, ładuje prawie do gardła tą tą.
Cały słoiczek został wciągnięty. Marcheweczka bardzo naszym pieskom zasmakowała.
To mycie trzeba było zrobić po jedzeniu.
I Bajkus okazał się mega brudasem. Tym śliniakiem od razu wytrę sobie spodnie, bo dzięki Maćkowi mam je mega czyste.
Nie ma sprawy.
Uwielbiam odcinki z psami. Zawsze kończę czysta je.
Jezus! On się przebudził?
Ona tak bekła! Totalny bek.
To był taki bek, że tam tyle brakowało do żygu.
Czoło jej wytrę, bo jest przecież cała brudna.
Tylko czoło wytrzyj, no. Uwaga, zróbmy test czystości. Który śliniak wygląda lepiej?
Bajkusowy śliniak.
Lilusowy. Kto wygrał?
Ja.
Teraz czas na pielęgnację. Trzeba umyć ząbki, poczesać je troszeczkę z takim włosiem.
A to jest takie dla dzieci.
Tak.
I to jest włosie z konia.
Włosie z psa. Trzeba tutaj teraz pieską poczesać. Lelusia, Lelenia i bajkuska.
To jest głaskanie, czy to jest szczotkowanie?
To jest głaskanie.
Szczotkujesz! Bierzesz, bierzesz psa i lecisz tak.
Ale to nic nie szczotkuje.
Szczotkuję, mega szczotkuję. Ocencie, jak bardzo szczotkuję od jednego do dziesięciu, mi się wydaje, że na sto. Widzicie ten prostowłos? To jest pojęcie fryzjerskie. Prostowłos. Mam nadzieję, że nie ogląda tego mój barber, bo będzie załamany. Prostowłos kształtuje się na uszach. Właśnie w ten sposób. Dzięki temu nie ma szansy na wystąpienie żadnych kołtunów. Czy one wyglądają lepiej po tym zabiegu? Niekoniecznie, ale na pewno lepiej będzie im pachnieć z buzi po kolejnym zabiegu.
Mycie zębów. To już jest jedna z ostatnich czynności przed pójściem spać. Mamy oczywiście specjalną pastę do zębów dla piesków. Som nie myje się ludzką pastą, tylko pieskową pastą.
Jeżeli chcecie wiedzieć, jak poprawnie umyć psu zęby, to nie dowiecie się tego stąd, bo ja nie mam bladego pojęcia. Robiłem to parę razy w życiu. Wow! Bo tam coś zablokowało i wystrzeliło nagle. Chcesz to zjeść?
Nie chcę.
Ząbki i myjemy.
Widzisz, jak Lilusia ładnie myje ząbeczki?
Dobry piesek, Lilenia.
Ty też musisz. No daj łepek pani.
I...
Daj łepek. Daj łeb pani!
No. Wygrałem? Bo ty nic nie zrobiłaś?
Wygrałeś. Nic.
Patrz, bo to z psem trzeba krótko.
To jest dziecko.
Z dzieckiem trzeba krótko. I lecimy. No i co? Nie jest takie złe chyba, nie? Psie? No dobrze, z bajką jest troszeczkę trudniej.
A Lilunia sobie tu wylizuje pastę.
Dobry piesek. No psy nie przepadają za myciem zębów, chociaż on lubi pastę.
Samo. Piękne czyste zęby, a Bajkus będzie śmierdział.
Mój pies z sukcesem, twój pies z połowicznym sukcesem, bo trochę tam umyłem, ale nie za wiele, szczerze mówiąc. Co by tu nie powiedzieć, jeżeli chodzi o uzębienie tego psa, a tamtego, to tamten pies ma ładniejsze uzębienie, ale ten bardziej jest podatny na mycie. Ale jak to może i smakować, to pachnie normalnie tak lekko miętowo.
A spróbuj tego.
No na pewno będę to próbował. Troszeczkę tylko spróbuję, troszeczkę.
I co?
Nie różni się jakoś bardzo od zwyczajnej pasty do zębów. To smakuje jak taka... Spróbuj sobie. Nic nadzwyczajnego. Nie ma to żadnego mięsnego smaku, dlatego dziwi mnie to, że Lilka to chciała jeść, bo tym bardziej...
Ale smakuje totalnie jak pasta.
A jest to psia pasta.
Dostajemy teraz kocyki, zawijamy nasze dzieciuszki w kocyczek, o tak o. Idziemy spać.
Ale nie trzeba czytać jakiejś książki?
Trzeba.
Dla dzieci? Jaką?
Kupiłam. Przeczytaj.
Nie ma tu żadnego tekstu.
A.
Moja pierwsza książka. Powiedział niedźwiedź, uśmiechając się i wystawiając łapki ku górze, jakby się modlił. Opętany królik w międzyczasie pojawił się, pokrzykiwał dziko, trzymając marchewkę w ręku. Więcej marchewek! Krzyknął Stevie, bowiem tak właśnie nazywał się ten królik. Nagle na krajobrazie Okolicznej farmy pojawiły się trzy monumentalnie wielkie, jak się nazywa ten?
Marchewki.
Marchewki. Królik z obłędem w oczach patrzył się na nie, trzymając tą swoją marchewkę małą w dłoniach i krzyczał: Niedźwiedziu, marchewki! Ale niedźwiedzia już w tej bajce nie ma. Za to jest kot. Kot, który turlał sobie kulkę wełny, nie wiedząc, że pojawią się na horyzoncie trzy wielkie marchewki. Biegał, biegał i jego najlepszym przyjacielem była mysz, która żyła w krainie wiecznej nocy. Mysz z krainy wiecznej nocy i jej ser Mariusz.
What?
A na koniec były pszczoły.
To nie miało już cosplayu. No dobrze, ale co w takim razie z niedźwiedziem? Chyba trzeba kupić kolejną część.
Tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Nasze psiaki już widziałam, że zasypiały, ziewały.
Lilka ma taki szczęśliwy <laughs> pyszczek, że ona...
Widzisz?
A my już dziękujemy wam za oglądanie. Jeśli chcielibyście więcej odcinków z pieskami, to zostawiajcie łapeczkę w górę. To byliśmy dzisiaj my w roli parentsów, w roli rodziców, w roli opiekunów, w roli miłosnej dla naszych psów dzieci.
Basi oraz Lilki.
Koniec.